Witam bardzo serdecznie na kanale Detailed Look at Cars. Dzisiaj prezentacja hybrydowego Lexusa GS, czyli model 450h, a sama prezentacja będzie jak zwykle dokładnym ukazaniem wyglądu zewnętrznego, elementów wyposażenia, nie zabraknie także kilku najistotniejszych parametrów technicznych tego modelu. Zanim jednak przejdę do prezentacji, to chciałbym podziękować salonowi Lexusa w Krakowie przy Alei Pokoju 63A, dzięki któremu mogłem dla Was nagrać tą prezentację. Jeśli interesują Was szczegóły oferty tego modelu, to zapraszam na podaną stronę internetową. Tak elegancki i prestiżowy model aż prosił się, aby pokazać go w bardziej wyjątkowym miejscu niż zwyczajny parking. Dlatego dziś prezentacja odbywa się na tle hotelu Binkowski w Kielcach. Przejdę jednak już do samej prezentacji. Mamy tutaj określoną mianem inteligentnej kartę, dzięki której mamy dostęp do auta oraz do jego bezkluczykowego uruchamiania. Dzięki temu, że jest tak cienka, idealnie będzie pasowała do jednej z kieszeni w portfelu. Mając ją przy sobie, pociągamy za klamkę, auto się otwiera, natomiast aby je zamknąć, wystarczy przeciągnąć palcem po zewnętrznej stronie klamki. W dzisiejszym odcinku będzie sporo elementów wyposażenia do omówienia, bo ten konkretny model to topowa wersja wyposażenia, więc sporo Wam dzisiaj poopowiadam. Jeśli chodzi o wykończenie wnętrza, to sami spójrzcie, właściwie żaden mój komentarz nie jest potrzebny, bo pierwszy rzut oka mówi już wszystko o użytych materiałach do jego wykończenia. Ja może powiem nieco o spasowaniu tych elementów, choć i tu właściwie nie ma się co zbędnie rozgadywać. Wszystko wykończone jest z istnie japońską dbałością o szczegóły. Wszechobecne wykończenie skórzane nie mogło ominąć również foteli. Same fotele mają bardzo dobre trzymanie boczne, a to wszystko dzięki temu, że jest ono regulowalne. Poza tym nie jeździłem jeszcze autem, które miałoby wygodniejsze zagłówki niż tutaj. Zobaczmy teraz, jak to wszystko wygląda z perspektywy kierowcy. Nic dodać, nic ująć. Wnętrze bardzo eleganckie. Włączymy teraz GS, ale słyszalnej różnicy nie będzie, ponieważ w wersji hybrydowej to auto zazwyczaj na postoju pracuje bezszelestnie. Wizualnie natomiast pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że kierownica zbliża się ku nam, a to wszystko dzięki temu, iż auto wyposażone jest w system ułatwionego wsiadania, tak więc po wyłączeniu samochodu fotel oraz kierownica odsuwają się do najdalszej pozycji, a po jego włączeniu do zapamiętanego ostatniego ustawienia. Włączam światła mijania, światła przeciwmgielne oraz światła awaryjne, a wszystkie cztery szyby oczywiście są sterowane elektrycznie. Przejdziemy teraz zobaczyć, jak Lexus GS prezentuje się z zewnątrz. Przednie reflektory wykończone są w pełni w technologii LEDowej z automatycznym poziomowaniem oraz wysuwanymi spryskiwaczami. Dodatkowo auto wyposażone jest w system doświetlania zakrętów oraz system automatycznego włączania świateł drogowych. Dodatkowo światła przeciwmgielne, natomiast jeśli chodzi o stylistykę z przodu, to ta limuzyna na pewno nie jest nudna. Poza elegancją, dzięki charakterystycznemu grillowi oraz muskularnym przetłoczeniom, auto z przodu prezentuje się bardzo agresywnie.
Wspomnę może nieco o podstawowych czujnikach, takich jak czujnik deszczu czy czujnik zmierzchu lub czujniki ciśnienia w oponach. Moim zdaniem 18-calowe aluminiowe obręcze kół wyróżniają się dzięki kolorystyce oraz stylistyce. Auto wyposażone jest w aktywne zawieszenie o zmiennej charakterystyce, pracuje bardzo dobrze i tłumi wszelkie nierówności na drodze. Lusterka boczne elektrochromatyczne są oczywiście regulowane i składane elektrycznie, mają również funkcję podgrzewania. Teraz może wspomnę nieco o bezpieczeństwie. Poza wieloma elektronicznymi systemami chroniącego naszego bezpieczeństwa są również dwustopniowe poduszki powietrzne kierowcy i pasażera, poduszki powietrzne boczne w oparciach foteli przednich, boczne kurtyny powietrzne na całej długości auta oraz poduszki powietrzne chroniące kolana kierowcy i pasażera. Teraz podaję Wam wymiary Lexusa GS 450h oraz jego masę własną. Teraz przejdziemy do wnętrza i poopowiadam Wam więcej o elementach wyposażenia. Fotele przednie posiadają elektryczną regulację w 18 kierunkach, natomiast podparcie lędźwiowe podzielone jest na 4 kierunki. Elektryczna regulacja kolumny kierownicy w pionie i w poziomie, możliwość zarządzania zegarami na desce rozdzielczej, przyciski ustawień projektora licznika HUD, przycisk już od wcześniej wspomnianego systemu automatycznego włączania świateł drogowych, wyłącznik ESP, podgrzewanie kierownicy, spryskiwacze reflektorów oraz system BSM, czyli rejestrowanie martwego pola. Tutaj na tym elegancko wykończonym panelu elektryczna regulacja szyb, natomiast nad nim koło klamki przyciski umożliwiające zapis trzech konfiguracji dla różnych kierowców. Blokada okien oraz drzwi. Znajduje się tutaj również panel, dzięki któremu możemy składać oraz elektrycznie regulować lusterka boczne.
Skórzano-drewniana kierownica z łopatkami do zmiany biegów, dodatkowo z funkcją podgrzewania, o której już wcześniej wspominałem. Wyposażona jest ona również w elektryczne wspomaganie uzależnione od prędkości jazdy. Posiada ona przyciski multimedialne oraz do zarządzania telefonem. Nie mogło zabraknąć oczywiście tempomatu. Tutaj z tyłu już wcześniej wspomniane łopatki do zmiany biegów. Nie są one jakoś zbędnie wyeksponowane. 12-calowy wyświetlacz wielofunkcyjny. Pod nim elegancki zegar analogowy. Elementy ozdobne wykończenia wnętrza wykonane z naturalnego drewna oraz chromu. Trzy strefy automatycznej klimatyzacji z filtrem przeciwpyłkowym, kierowca, pasażer przedniego fotela oraz tylnie fotele. Możemy nią również sterować w trzech miejscach, tutaj na konsoli środkowej, na wyświetlaczu wielofunkcyjnym oraz na panelu sterowania klimatyzacji w tylnym podłokietniku. W tej wersji wyposażenia mamy do dyspozycji system audio Mark Levinson z 17 głośnikami oraz wejściem DVD na jedną płytę. Przednie fotele posiadają funkcję podgrzewania, ale i na tylnej kanapie nie zabrakło tej funkcji, natomiast przednie fotele dodatkowo posiadają funkcję wentylacji. Elegancki zamykany schowek z uchwytami na napoje. Remote Touch to joystick, dzięki któremu zarządzamy wielofunkcyjnym wyświetlaczem. Mamy miejsce również na dłoń. Joystick ten działa na zasadzie, której już opisywałem w poprzednich filmach. Zatrzymuje on się mechanicznie na opcjach, które dostępne są na ekranie.
I even knew they were dead. They had it coming. They had it coming. They had it coming all along. I didn't do it.
Na tym ekranie znajdziemy wszelkie informacje dotyczące tego samochodu, choćby monitorowanie energii, średnie spalanie czy bieżące spalanie, bieżący zasięg. Mamy oczywiście możliwość połączenia naszego telefonu za pośrednictwem Bluetooth z systemem multimedialnym, możliwość zarządzania klimatyzacją. Dostępna jest również nawigacja satelitarna z mapami na dysku twardym.
Pokażę Wam jeszcze bardzo ciekawą opcję. Wkładamy film DVD do naszego czytnika. Nie musi to być oczywiście film, bo dla kierowcy może to nie jest wskazane, dla pasażerów już owszem, ale na przykład taka płyta koncertowa już jak najbardziej. No, sami widzicie, ten system multimedialny jest naprawdę bardzo rozbudowany. Automatyczna skrzynia biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego załączają nam się czujniki parkowania z przodu i z tyłu, włącza nam się również kamera, a na niej linie, które pokazują tor jazdy zależnie od ruchu kierownicą. Mamy również możliwość manualnej zmiany biegów za pośrednictwem dźwigni zmiany biegów lub manetek przy kierownicy. W tym miejscu, można powiedzieć, mamy takie centrum zarządzania trybem jazdy. Tym pokrętłem ustalamy jeden z czterech trybów jazdy: Eco, Normal, Sport i Sport Plus. I uwierzcie mi, zmiany są diametralne. Poza zmianą reakcji na pedał gazu zmienia się również charakterystyka zawieszenia. Kolejnymi trybami jest tryb EV, czyli w tym momencie niedostępny tryb jazdy tylko i wyłącznie na bateriach elektrycznych oraz tryb Snow, który ułatwia nam jazdę na śliskich nawierzchniach. Bardzo miękki, przesuwany podłokietnik, a pod nim schowek i taka półeczka na jakieś drobne przedmioty, którą możemy sobie w każdym momencie wyjąć. Znajdują się tutaj również port USB oraz wejście AUX-in, a także gniazdo 12 V. W tym miejscu ukryte są również przycisk od wyłącznika czujników parkowania oraz przycisk od elektrycznej rolety tylnej szyby. Po stronie pasażera mamy duży schowek, dodatkowo z taką półeczką, która pomoże nam zaaranżować przestrzeń. Osłona przeciwsłoneczna z lusterkiem i automatycznym podświetleniem. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne. Wyłącznik alarmu. Wewnętrzne podświetlenie wykonane w technologii LED.
Przejdźmy teraz do tyłu zobaczyć, co Lexus GS oferuje pasażerom tylnej kanapy. Oferuje naprawdę sporo, zobaczycie. Jeśli chodzi o poziom wykończenia z tyłu, to oczywiście niczym on się nie różni od tego z przodu. Natomiast poziom standardu nie odbiega tak bardzo. O standardzie mówię jako o ilości bajerów oraz elementów wyposażenia do dyspozycji, ale i z tyłu ich nie brakuje. Mamy manualnie rozsuwane rolety szyb bocznych oraz tą elektrycznie rozsuwaną na szybie tylnej. Znajdziemy tutaj również małą śmietniczkę. I ja chyba osobiście przy takim standardzie wolałbym podróżować z tyłu. Jest tutaj naprawdę wygodnie. Jeśli chodzi o przestrzeń, to fotel jest teraz dosunięty na maksa do tyłu. Także i tak mam tutaj przestrzeń, mam 1,75 m wzrostu i pozostaje jeszcze przestrzeń do dyspozycji. W oparciach foteli przednich znajduje się taka przegroda. Jeśli obok mnie siedziałby pasażer, to ma on możliwość elektrycznej regulacji przedniego fotela za pomocą tych przycisków. To chyba znacznie ułatwia sprawę, jeśli na tym fotelu nikt nie siedzi i nie może go regulować, prawda? Tylne nawiewy oraz gniazdo 12 V. W tym miejscu znajduje się oczywiście podłokietnik, jest on bardzo duży, miękki. Znajdziemy tutaj również jakiś haczyk, który prawdopodobnie służy do zawieszenia jakichś drobnych przedmiotów. W podłokietniku znajduje się schowek, który jest wyścielony miękką wykładziną, także nic nam tu nie będzie zbędnie hałasowało. Z tej strony znajdziemy dwa cup holdery. No i bardzo fajnym udogodnieniem jest ten panel sterowania, dzięki któremu możemy zarządzać bardzo wieloma funkcjami. Podgrzewanie foteli, zarządzanie radiem oraz elektryczną roletą tylnej szyby. Okej, chyba z tyłu się trochę zasiedzieliśmy. Przejdźmy zobaczyć, jaką przestrzeń bagażową oferuje nam Lexus GS 450h.
Elektrycznie otwierana i domykana pokrywa bagażnika. Pojemność bagażnika wraz z kołem dojazdowym to 465 litrów. Mamy tutaj siateczkę na jakieś drobne przedmioty. Taki hak na jakieś siatki, żeby nam to wszystko nie latało po bagażniku. Pod podłogą ukryty mały zestaw naprawczy. Natomiast tutaj pod podłogą znajdziemy zapasowe koło dojazdowe. Apteczka od Lexusa. Przejdziemy teraz do wlewu paliwa i opowiem nieco o spalaniu. Jedynymi danymi, które podaje producent, to spalanie w cyklu mieszanym. Jest to 6,2 litra na 100 km. W mieście przy dużych korkach auto to spala na pewno znacznie mniej z racji napędu hybrydowego. Natomiast wydaje mi się, że tym autem naprawdę bardzo trzeba się starać, żeby osiągnąć spalanie wyższe niż około 10 litrów na 100 km. Ja osobiście go nie przeskoczyłem, choć nie obyło się bez wielu testów 0 do setki oraz pokazowych przejazdów w trybie Sport Plus w celu nagrania materiału. W takim razie to chyba dość oszczędne auto przy jego osiągach, nieprawdaż? Otworzyłem maskę i teraz opowiem Wam nieco więcej o tej jednostce napędowej. Pod maską znajdziemy układ hybrydowy, silnik V6 o pojemności 3,5 litra i mocy 290 koni mechanicznych oraz silnik elektryczny o mocy 200 koni mechanicznych. Łączna moc napędu hybrydowego to 345 koni mechanicznych. Ta moc pozwala temu prawie dwutonowemu autu rozpędzić się do setki w 5,9 sekundy. Prędkość maksymalna natomiast to 250 km na godzinę. Jeśli podobała Ci się ta prezentacja, to zapraszam Cię do obejrzenia moich poprzednich odcinków, no i do zasubskrybowania mojego kanału, tak aby nie przegapić kolejnych dodawanych przeze mnie filmów. Możesz również polubić mój fanpage na Facebooku. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, na razie.